Hej, siemano, witajcie ludziska, z tej strony Rashibo i jest to kolejny odcinek, znaczy kolejny, raczej pierwszy, ale drugi raz nagrywany, ponieważ pierwszy raz jak nagrałem wstępniaka całego, to się okazało, że jest za ciemno, niestety. A jest to gra Enclave i zaczynamy po stronie kampanii świetlistych.
Scripted within an ancient tome, which lies beneath centuries of dust in the guarded library of Mecalon, is the story of how the rift was formed. Though most cannot recall a time when the rift did not divide the Enclave and the Outlands, they were at one time unified. At that time, there were lands where the very essence of magic was believed to dwell, for they were lush and prosperous. All who did not hold the secrets of the soil, which were protected by the Pact of Jifuro, coveted these lands fiercely. The great demon Vatar was among these envious creatures, for he believed that with the magic of these lands in his grasp, he would surely become invincible. And so he led his army to attack the dwellers of the land and lay claim to it for himself. The battle raged on and on until at last the mighty wizard Zael stood alone against Vatar to protect the lands. When all hope seemed lost and Vatar's victory imminent, Zael struck the final fatal blow. With a roar of anger and anguish, the wizard slammed his staff into the ground. The world trembled and then parted beneath Vatar's feet. A scream of outrage erupted from the demon's throat as he fell to his defeat. However, victory did not come without a price. The chasm that grew from this powerful blast of magic was too vast to be traversed, and the people were separated as much as the lands. Those who had come to aid their brothers in fighting against the demon's army returned to their home called Mecalon with stunned minds and heavy hearts. The Pact of Jifuro had been broken, and they had become separated from their brothers. The denizens of the Outlands, a dark and selfish people, became known as the Dreg Attar, and the enclave of Magic Land, which had been divided from the rest, formed a peaceful city called Celenheim.
In time, all wounds are healed, for in the lengthy span since it was torn asunder, it seems that the magic inherent within the world has begun to knit the land back together. The rift grows smaller and can even be crossed in certain locations. Though it should be a time of celebration and rejoicing, such is not the case. For despite the passage of time, the greedy Dreg'atar still lust after the lands of magic. Raid after raid has been sent into the Enclave in hopes of weakening it for the major attack the Dreg'atar intend to wage as soon as they are able. Crops burned and possessions stolen, Celenheim has been thrown into a state of extreme unrest. Heavy taxes are levied upon the people to help pay for the city's defense. This has led to uprisings within the Enclave, and some of its inhabitants have landed in jail, along with the true enemy. And it is here that our story begins. A few rebellious grains of sand within the ever-turning hourglass of life.
So, they imprison their own too, I see. The sound you are hearing is the sound of your death. The rolling thunder of my fellow Outlanders. The sound of the Dreg'atar slaughtering your kind and scaling the walls of this puny fortress. They are coming to set me free. And if they don't get to you first, I will personally rip you apart with my
No. Można powiedzieć, że jej pomogli się wydostać. Ale tymczasem... No, gra czym jest gra? Gra jest typowym RPG-iem. RPG-iem z elementami mordobicia. Wybaczcie, ale będę wolał biegać na tej perspektywie, czyli widoku z oczu. A o co chodzi w zamku fabularnym? Zaczęło się od wielkiej bitwy.
They're attacking us!
O, niestety przeciął gościa. Zaczęło się od wielkiej bitwy, w której czarodziej pokonał wielkiego demona, czyli tak trochę... O. No tak trochę wieje, <clears throat> żeby się tutaj nie zhańbić takim filmem, co się nazywa Władca Pierścienia i pokonaniem Barloka. Gdzieś powinny być... O.
Ja pamiętam, co było. Tam są dwa mieszki złota. Po nie trzeba było tak fajnie wskoczyć. Zaraz wam wszystko pokażę. <clears throat> No i właśnie. I nasza postać. Później były kolejne najazdy właśnie tych Outlanderów tytułowych, których mieliśmy już okazję kilku spotkać. No i stanęło na tym, że nasza postać trafiła do więzienia za niepłacenie podatków. No tak trochę nieciekawie się złożyło. I w momencie, kiedy my siedzieliśmy w więzieniu, ci sami Outlanderzy przyszli tutaj, żeby no, zbić kolejną twierdzę. No i się okazało akurat na to, że jesteśmy właśnie my w tym więzieniu uwięzieni. W tym samym, które jest atakowane, czyli można powiedzieć zwrot fabularny niezwykle szczęśliwy dla naszej postaci. Żeby się wydostać z więzienia, musi pokonać teraz dosyć duży no, nakład wrogów, którzy będą naprawdę, naprawdę, naprawdę różnorodni. To jest do pokazania i to wszystko wam będę mówił w trakcie. Tylko jestem ciekaw, gdzie jeszcze kasę będzie można znaleźć tu na mapie. Ponieważ tą kasę, co widzicie w prawym górnym rogu, im więcej jej zbierzemy, tym łatwiej będziemy mogli ulepszać swój ekwipunek później. Ale będzie to bardzo, bardzo ważne dlatego, żebyśmy właśnie później mieli do dyspozycji w miarę jakiś chociaż inwentory. Ponieważ dzięki lepszemu inwentory najprawdopodobniej damy radę przeżyć niejedną potyczkę, z której normalnie byśmy na przykład wyszli, no nie wyszlibyśmy najzwyklej w świecie. Teraz tak, tutaj, no, kolejny mieszek. Są chyba mieszki złota, nie wiem, czy dzbanki, jak to nazywać. Teraz tak, tu nie ma żadnego. Gra ogólnie będzie się na tym opierała, tam będzie trzeba iść głównym wątkiem. Nie wiem, czy one mogą być poukrywane w siatkach, czy gdzie. Ale po prostu chciałbym znaleźć wszystkie, ze względu na to, żeby właśnie tutaj się nie... O! Żeby dodatkowo się nie bawić. <clears throat> Się nie bawić w jakieś... Okej. O, i teraz oczywiście bomby, bo są... Jest drugi typ bohaterów negatywnych przeciwko nam będących. Na chwilę obecną, czyli bombardierzy. Na pewno jakiegoś zobaczymy po drodze.
O! I Snotlight. 40 hajsu. Gdzie jest jeszcze to 10? Mi się wydaje, że gdzieś to po prostu gubię w którymś miejscu. Pewnie i tak za wizją sobie kiedyś doskrobię, jak będzie mi brakowało do czegoś. You pick up a rusty key. Wydaje mi się, że to było gdzieś tam z przodu całkiem też zapomnieliśmy. No i tu mamy koniec misji. Dobra, lecimy.
Ah, another brave warrior. We should join forces.
No i tak teraz widzicie, mamy 40 na 50 sztuk złota. Protect the Outpost, czyli odblokowana się druga misja. Miecz i tarcza oczywiście. Nie wiem, czy teraz była jakaś cutscenka. <clears throat> Nie, nie było cutscenek. I teraz mamy kolejną część, czyli Protect the Outpost. No i oczywiście broń outpostu i pokonaj Outlandersów. I defeat, pokonaj Borgiego. No, <clears throat> to jest taki duży gościu, trochę przytuszy, napakowany, że tak ujmę. Oczywiście każda misja zaczyna się
Hey, you! I could use your help here. The courtyard is crawled with enemies.
takim zoomem na postać. O, i oczywiście kolejne legiony wrogów, które musimy pokonać. Tylko niestety czemu nie mogłem trafić tego małego. O, tu mamy kolejny mieszek. Tu chyba nie ma.
Good work. Now we must save the outpost. We're under attack.
No, nie odkryła ona Ameryki. Musimy otworzyć bramę. Teraz tutaj tą bramę. O, właśnie, oni nam pomogą otworzyć. I te strzelce tak latają, latają w najlepsze. Myślałem, że tam można będzie dostać się do tego knypka, który strzela, ale chyba nie. O, i drugi właśnie typ przeciwników, czyli ork. Których sobie myślę bez większych problemów zabijemy, ponieważ oni się skupili na tutaj naszym przydupasie broniącym miasta. Teraz tak, tutaj nie ma nigdzie więcej hajsu. Hajsu, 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 więcej potrzebuję. Chyba nie. Tu możemy przejść? A możemy tu przejść. No to bardzo fajnie. No. Widzicie, ten już miał jakiś tam pancerz na sobie. I już dla nas to było trochę większe wyzwanie, aniżeli taki typowy pionesowy oponent. O, i tu mam dodatkowe 3 mieszki złota.
Których poprzednim razem zapomniałem. Że tak się wyrażę. No dobrze, teraz tak, tutaj. O, kolejni. Tu było złoto, czy nie było złota? Było złotko. Złociutkie, złociutkie złoto. Teraz tak, tu nie ma nic. Nie ma nic. No, powiem wam tak, te mieszki są poukrywane w najróżniejszych naprawdę miejscach i byście się nie spodziewali, że w takim miejscu może gra schować jakieś dodatki dla gracza. No, tylko czemu oni się na mnie tak zagrowali, a nie na tym ziomku, którym... O, kolejny Knight. Łyknijmy sobie potiona, ponieważ zostało nam nie za dużo życia. I tutaj mam do czynienia z dwoma kusznikami znowu. No, kusznicy są bardziej irytujący niż niebezpieczni. Ze względu właśnie na to, że może za dużo nam nie robią, ale potrafią nas na przykład zepchnąć dzięki tym strzałom, czy po prostu nas przestawić w jakieś miejsce w taki dość nieciekawy sposób. No i oczywiście czasami są problemy, żeby trafić w oponentów, no ale to już tam na to już przymknąć można oczy. O, widzicie, tu był bardzo chamski ten gość, ten ork, no wrzucił nas skrzynką. I mamy 100 na 100 hajsu, czyli wszystko, co mogliśmy wynieść z tego poziomu. A tu będzie boss, więc... O, jeszcze tankowaliśmy potiona. Niestety animacje podczas pokazówek widzę trochę kuleją, ale tylko naszej postaci. Zastanawia mnie to <laughs> trochę, przyznam. No i teraz orczy syn otwiera główną bramę do outpostu i no i będziemy musieli się zaraz z nim z tego powodu rozprawić. To jest Ork Bombardier, o właśnie. Ork Bombardier, czyli taki trochę potężniejszy ork. Podnieśliśmy klucz, który pozwoli nam stąd wyjść. Więc tak. Cześć, headshot. No, wyciągnij miecz. Najniebezpieczniejsze jest w sumie wpadnięcie z tymi dużą ilością, bo oni są naprawdę w dużych ilościach, w wąskie pomieszczenia. A, tu jesteś ty, ziomek. Dobrze. Jestem tylko ciekaw, gdzie jest nasz ranger, który się tak odgrażał, że nam pomoże. Taran? Taran to.
Trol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 o. I kolejnych wrogów musimy pokonać. I tamten duży pan na środku to jest właśnie Born Je, czy jak on tam, czy jak ten gościu właśnie tam zwał. No, come on. Dobranoc. O, ładnie. Akurat na criticala przynajmniej wszedł hit w niego, czyli na najmocniejsze uderzenie. Chociaż tyle dobrze. No, z tym się trochę teraz zmęczyliśmy. O, właśnie. I łucznicy jeszcze mają to do siebie w porównaniu do kuszników, że mogą właśnie naładować sobie strzały i wypuścić kilka naraz. Co widzieliście przed chwilą skutkowało tym, że dostaliśmy taką dosyć dużą salwę. No chodź, chodź, ale nie tak szybko. A na bossa po prostu, znaczy na bossa, no na tego tutaj oponenta musimy po prostu no nacierać na niego. Nie myśląc specjalnie o tym, żeby tutaj się jakoś blokować przed nim. O, i tym sposobem udało nam się go zwalczyć. Next page. Udało nam się odblokować mapę. Nową postać, Huntera, którą pokażę wam w następnym odcinku na pewno. Ponieważ Hunter jest bardzo przyjemny do grania. I kolejny przerywnik.
You have done us a great service. Helping in staving off these vile invaders despite your imprisonment is bold, to say the least.
Isn't this the same one that we had arrested earlier? You expect us to believe that these people are loyal to us when they won't even pay the taxes that they owe? Be gone.
It is true that you have committed a crime against us. Yet it seems you are willing to prove your loyalty to Celenheim. Because of this, I will offer you a proposition. If you continue to serve our cause and assist us in this action, you will receive full pardons and be embraced as honored warriors henceforth. There is a merchant named Marcus in the town of Saladia. He is very important to the Enclave, as he is the last merchant willing to transverse the rift and bring us supplies that are badly needed if we are to have any hope of withstanding the more frequent raids of the Dreg'atar. I have received word that the Dreg'atar have assaulted his convoys and attempted to assassinate him. He must be protected. We won't survive long without him.
No i tak jak widzieliście, dostaliśmy możliwość spłaty naszego długu, jeżeli będziemy dalej pracowali dla enklawy. Czyli będziemy musieli teraz iść i eskortować Markusa. Ale to już w następnym odcinku, także dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, hej!